Czas odblokować Talnata. Dobra, plan your defense and defeat zombies. Dobra, te poziomy są fajne, bo one są krótkie. Raczej. Najlepsza strategia. O, i Spring Wind plus Blower. Chyba to wystarczy. Aby ich wszystkich pokonać. Może Walnut jeszcze i Spikeweed. I takie rośliny losowe. A, tak mało słońc ma trochę. No, zróbmy tak. I co z tego wyniknie? I Talnat odblokowany. Nie chcę mi się w sumie go używać za bardzo. Nie mam pomysłu, jak mogę go wykorzystać. Jeszcze mogę odblokować Infinata. Okej, dobrze. Mamy mecha futbola zombie. Snapdragona wezmę. Naprawdę dawno go nie używałem. Empeach. I Metal Flower. Same ogniste rośliny i Cherry Bomb. O. Dasz mi słońce Sunflowerze? Okej. Fajnie. No, dwie kolumny Sunflowerów i będzie fajnie. No, idzie pierwszy zombie. To na niego chyba wystawię Snapdragona. Już w sumie nie wiem. Talnata wstawię na niego. Okej. Talnat mają... Tak, one... Wiem, co robi w sumie, po co ja to czytam. Przyspieszam to. Snapdragon kolejny. I kolejny. I Talnat kolejny. Okej, potrzebuję Talnata na dole. Ale chyba nie zdążę się naładować. No ale trudno. Wziąłem Magnet Shrooma i to bardzo źle, bo tu w tym fangame jest strasznie dużo tych bucketheadów. Blower. W sumie nie musiałem wziąć Blowera, bo w sensie oni blokują tych jetpackowych zombie. A Snapdragony i tak sobie z nimi poradziły. Okej. Mecha futbolista zombie. Rozwalam cię od razu. A, nie, w sumie nie od razu, bo on potrafi przeżyć to. I zaraz mi popsuje symetrię. Dlatego usuwam tego. A, usuwam Talnata, aby mi nie popsuł symetrii, ale i tak do niego nie doszedł, bo miał za mało żyć. No, potrzebuję słońc, więc zrobię tak, o. Okej, dużo tych maszynowych nie. No tych takich, wiecie, tych maszyn takich. Tych mechów pachołkowych się zrobiło.
Jakby Cherry Bomb oszczędzam na tego mecha futbolistę, bo on może popsuć moją całą symetrię. O, już idzie. Nadchodzi. Zdmuchuję ich wszystkich. Dobra, on już zginął. Dobra, już prawie koniec tego fajnego, krótkiego poziomu. I teraz jetpackowi zombie. Nie, po co ja tu wystawiłem to? Bez sensu zrobiłem. O. O, dobra. Mój talent został teraz uzbrojony. Dobra, nie ma więcej. A nie, jest mecha jeszcze futbolista. I to dwóch nawet. No Metal Flower! Zablokowałeś mi miejsce do postawienia Cherry Bomb. No w końcu, czy mogę tam postawić w końcu roślinę? No w końcu, o dobra, w końcu mogę postawić tam roślinę, dobra. Mamy Infinata. Raczej tylko na Big Wave się przyda, ale na taką no spoko animację wgrywania. I tak na to raczej nie będę używał. Poziom 9 czas zagrać. Okej, mamy pleśń. Wykorzystam to, że mam Infinata. I go użyję. Tangle Kelp też się przyda. Bo kupiłem do niego nowy kostium. Snowdrop. I może Melon Pult. I Chillbean. Tak będzie dobrze. Ale zrobię raczej jedną kolumnę Sunflowerów, bo nie ma tyle miejsca na planszę na dwie kolumny. Tu postawię sobie Infinata. Okej, ładnie wygląda. Dużo, dużo od razu tak się ich zrobiło. Dobrze. Snowdropik tutaj. Tutaj, a tutaj Tangle Kelp. Okej, potrzebuję więcej snowdropów. Snowdrop tutaj i snowdrop tutaj też się przyda. Zostaw mojego Infinata. O. No i w końcu mogę to, co chciałem. Pole siłowe. Teraz zombie nie przejdą. Dopóki tego nie zjedzą.
Dobra. Potrzebuję mieć słońca na tą. Na Snowdropa. Okej. Tarcza jeszcze żyje i chyba trzyma się dobrze. Ale nie wiem w sumie. Potrzebuję więcej sunflowerów, bo chcę stworzyć melon pulty, ale ledwo mnie stać na snowdropy. Dobrze. Wystawiam tutaj. Dobrze. Spoko. Teraz... O nie, tarcza już prawie ginie, bo się tak mryga jakby. O, melon pult, dawaj melon pult. Pokaż im, na co cię stać. Dobra. Tu w sumie przydałby się też w sumie Magnet Shroom. Potrzebuję... O, plant food. I teraz mogę odnowić tą tarczę. Low tide, naprawdę, nie. <laughs> Ja nie lubię tego low tide'u. Jeszcze melon pulta mi zjedli. O, ta tarcza ma większe hitboxy niż normalnie, bo jeszcze ma hitboxy takie, że ta zombie je tą tarczę. W ogóle jedzenie tarczy, ja nie wiem, jak ta tarcza smakuje, że to zombie jedzą tą tarczę, a nie na przykład, nie wiem, atakują tej tarczy. To w sumie trochę dziwne. No nie wiem. Poziom jest łatwy. Chyba. Może dużo zombie, ale z tarczą Infinata, snowdropami, melon pultami. Wszystko idzie dobrze. No i teraz finałowa fala. No to oni giną po kolei wszyscy. Gin Bucket Headko. Dawno, dawno nie grałem tego świata, więc Kung Fu Temple. Czas zagrać trochę. Poziom dziewiąty. Dobra. Po poziomie 10 odblokuje się Bamboo Shoota. To taki trochę Spikeweed, tylko że jakbym strzela sobą. Jak Bloomerang. Okej, mamy takiego zombiaka, nie wiem, jak on działa. Taki z kapeluszem. Może wezmę Infinata. Cherry Bomb. Lightning Reeda. Marigold może. Coconut Cannon. I Spike Rocka, o. Okej. To tutaj stanowisko rozwalię za pomocą Cherry Bomb.
Okej. Wstawię tu Mailgun, aby dostać plant fooda. Okej. Infinity tu wystawię sobie. Infinite nie ma tak dużo życia jak Walnut, bo ma dwa razy mniej. Ale to nie ma chyba większego znaczenia. Ale nie wiedziałem, że w sumie, że Lightning może to atakować. Ale tak nie chciałem, aby to atakował. Dobrze, w ogóle ten świat ma bardzo fajną muzykę. A też w ogóle ja chyba dałem wam inną muzykę, niż ten świat faktycznie ma, bo ten świat chyba ma muzykę z tego. On nie ma muzykę z chińskiego Plants vs. Zombies 2, tylko ma muzykę chyba z tego. Z fangame'a Plants vs. Zombies Universe to się chyba nazywa. Tak mi się wydaje. Okej, teraz tarczy czas aktywować. Jak działa ten zombie? Co on robi? On pije coś? On chyba szybciej je. Jak to wypije. Tak mi się wydaje. Zombie raczej nie dojdą nawet do tych stanowisk, bo infinaty ich blokują. I to jest fajne, że nie dojdą. Infinite naprawdę ma spoko plant food. O nie, tarcza zniknęła Infinata, ale nadal są jeszcze tutaj zwykłe Infinaty. Tylko niestety powoli moje Infinaty umierają. A wielka fala zombich. Dobrze. Lightning Crit, rozwal ich. Okej, wszystkie Infinaty mi odżyły na szczęście. Już. Oprócz tego ten już znowu umarł. A potrzebuję plant fooda. Czy to naprawdę nie ma żadnych plant foodów, tylko te plant foody z tych pól tutaj są na tym poziomie? No chyba tak, niestety. No te impy rakietowe rozsadzone. Okej, infinaty mi odżyły na szczęście. No Spike Rock tutaj jest potrzebny. O Jezu, jeszcze stanowiska na moich infinatach się pojawiły, przez co się przesunęły. Ale dobra, poziom jest łatwy.
No, burzę robię. A mogę użyć plantów na Infinacie, zapomniałem o tym. No, wielka fala zombie. No i użyję koksowej armaty dopiero teraz. Koksowa armata, dawaj, strzelaj! Pięknie. Spike Rock. No. A tutaj, tu, dobra. Okej, koksowa armata jeszcze strzeliła na koniec, bo ją kliknąłem. Specjalnie, to nie było przez przypadek. O, teraz prezencik. No Potato Mine'a. Nie użyłem Potato Mine'a. W ogóle ten świat ma to bossa na poziomie 16, to nawet szybciej niż Dark Ages ma. I potem tu ma czwarty poziom w ogóle. Ja nie ogarniam jeszcze, jak coś wygląda, który to jest boss, a który to mini boss. To jest masywny atak, czy to jest jakiś mini boss? Nie wiem. Dobrze, to chyba już nie mam nic więcej do zrobienia w tym odcinku. To wystarczy. Dobra, czas w końcu coś zrobić z tym ogródkiem, bo mam tu takie mało, mało roślin. Aha. Ogródek naprawdę nie został nadal naprawiony ten ogródek. Ogródek kompletnie nie działa. Nie wiem, czy to kwestia mojego komputera, ale ten ogródek nie działa, naprawdę. Jeszcze wyskoczył mi komunikat, że program nie odpowiada. Ale zniknął na szczęście i nie wywaliło mi, więc mogę się chociaż pożegnać na jakimkolwiek tle. Choć w sumie chyba gra się już zacięła kompletnie. No więc szkoda, że już nie działa, bo wcześniej działało wszystko, więc nie wiem, czemu nagle teraz nie działa. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i nara. Tak. Nara.